Ze mną Łukasz Lonka, zawodnik, który rozbił bank w Lublinie. Wyjeżdża z Lublina z kwotą 4000 zł. Kiedyś wygrałeś takie pieniądze na zawodach motocrossowych?
Nie, jeszcze nigdy tak. To jest mój pierwszy raz i oby nie ostatni.
Prowadziłeś oczywiście w obydwu biegach od początku do końca, no ale chyba aż tak łatwo nie było.
Nie, nie, nie. Tu dzisiaj naprawdę obstawa była bardzo mocna. Praktycznie powiedziałbym szczerze, że mocniejsza jak na Mistrzostwa Polski. Bo przyjechali chłopaki z Ukrainy, z Białorusi, także obstawa dzisiaj była naprawdę bardzo mocna i wygrać też nie było łatwo. No.
Karol Kędzierski, dzisiaj trzeci w zawodach o Puchar Prezesa Totalizatora Sportowego. No w Lublinie spore emocje, bo i najlepsi zawodnicy w Polsce.
Zgadza się, no stawka była naprawdę mocna, jak już mówiłem. Łukasz Lonka, najlepszy polski zawodnik. Arek Mańk, można by tak wymieniać długo. Dużo juniorów przyjechało, no z całej Polski zawodnicy. Ci, co jeżdżą regularnie na Mistrzostwa Polski, jakbyśmy wzięli pierwszą dziesiątkę, skopiowali, no to mamy tabelkę w zawodach MML i tak to wyglądało.